Jest dziesiątego sierpnia, dzisiaj to będzie wyzwanie w pracy. Zapowiada się upalny dzień. No, te pomidory cholera musimy zebrać. Mam nadzieję, że to zerwiemy i do domu. Nie będziemy się potem tutaj gotować. No, zrywa nas dwanaście osób, powinno być czternaście. Chłopaki robią zakę, czyli opuszczają te planty tam na, u góry, mają o dwunastej zejść. I wtedy będzie zrywało nas yy, osób piętnaście. To mam nadzieję, że wtedy może się uda. Nie, do trzeciej nie zrobimy. Kurde, spróbujemy w każdym bądź razie. Ogólnie to wczoraj był kurde, dzień taki upalny. Ludzie, słuchajcie, trzydzieści dziewięć stopni pokazywał termometr w samochodzie, jak wracaliśmy z nadmorza. W mieszkaniu miałem dwadzieścia siedem stopni, pokazywał mi termostat w środku. Z tym, że ja mieszkam na parterze, nade mną są jeszcze dwa piętra. Yy, ale najwięcej tego ciepła się nadmuchało z tego, z, no, z dworu, bo tam jest te, te domy holenderskie, one są głównie yy, obłożone taką ciemną cegłą. I ona się nagrzewa i tam się robi jak w piekarniku. Ale zrobiłem, a to później powiem, teraz idę zrywać, bo no idę zrywać to. Gdzieś tam w rajkach coś potem pogadam. To robi się nieprzyjemnie ciepło. Tym bardziej, że słońce w rajkach było. Duchota jest straszna. Może to nie jest to, że jest gorąco, ale jest duszno. Nie ma tutaj cyrkulacji powietrza dzisiaj żadnej. Ale tam w dali widzę takie chmurki jakby się pojawiły, ale nie wiem, czy coś z tego coś będzie, czy nie będzie, jakiś deszczyk chociaż mały. Wczoraj na grupie facebookowej Polacy w Holandii napisałem post z zapytaniem, jak wy dajecie radę w te upały mieszkać na poddaszach, nie? Tutaj, wiecie, agencje pracy, a nie tylko agencje, ludzie tak mieszkają, nie? No i nie spodziewałem się takiego odzewu, było prawie dwieście komentarzy do tego postu. No i ludzie zaczęli wrzucać y, aktualne zdjęcia temperatury, które wyświetla się, temperatury, która wyświetla się na termostatach. Rekordzista miał, zdaje się, trzydzieści osiem i pół stopnia. W mieszkaniu w środku, kurde, to, to jest niewytrzymka. Mówię, ja miałem dwadzieścia siedem i masakra, w majtach trzeba było latać po chacie. Dwa wentylatory mieliły powietrze. Yy, wiem, że dobrym rozwolnianie, ro, rozwolnianie, rozwiązaniem byłoby zakupić klimatyzator, ale niestety ja za późno już o tym pomyślałem. Nie, może w przyszłym roku. W tym roku nie będę kupował. No i mówię, że ludzie tam narzekali, że naprawdę, ale to nie tylko, tam ktoś mówi, że ma ten klimatyzator, zbiło mu temperaturę, ale nie wiem, czy to jest tak dobrze siedzieć w takim yy, pomieszczeniu, no i później znowu wychodzi na gorączkę. No ale jak wiadomo, jak się nie wychodzi, no to naprawdę może być yy, efekt taki pożądany, tak samo jak w samochodzie.
No i co jeszcze? Mówię, chłopaki zaraz zejdą z zakry, bo chyba nawet o jedenastej ich wezmę, mieli o dwunastej skończyć, ale się tam zagotują. Pomidorów jest sporo, jak widać. One dopiero dostaną koloru prawdopodobnie dopiero w czwartek. Bo ja już kiedyś wspominałem, że dojrzewanie yy, zachodzi z opóźnionym zapłonem. Nie to, że dzisiaj przygrzeje, a jutro już jest pełno czerwonych, tylko no, trzeba trochę odczekać. Także czuję, że czwartek, piątek będzie rzeźnia. Na upały mają się trzymać do, zdaje się, do piątku. Tak nieźle. No i... I co? I już na razie wszystko. Wczoraj byłem nad tym morzem. Mam nadzieję, że nikogo tam nie obraziłem stwierdzeniem, że gołe baby. To miało być bardziej żartobliwie. Żartobliwe stwierdzenie, a nie obrażone. A nie te, takie, żeby kogoś, kogokolwiek urazić, szczególnie kobiety. Ja do kobiet mam szacunek, naprawdę. No i co? A później może jeszcze raz się podłączę do kamerki i zobaczę jaka... Czy jeszcze żyje, czy jeszcze daje radę. Dzisiaj kończymy trochę wcześniej jednak. No szefu powiedział, że musimy to zerwać co jest i, i do domu. No te, dużo, dużej różnicy nie będzie, bo jest w tej chwili godzina. Godzina jest która? piętnasta, no to jeszcze ze czterdzieści minut będziemy zrywać i zjazd. Nic nie, nic nie poradzę na takie, takie decyzje. No, jest ciepło, ale powiem wam, według mnie jeszcze tam takiego szaleństwa nie ma, jeżeli chodzi o temperaturę. Dobra, kończę rozgaworki.